Od momentu ogłoszenia transferu Arkadiusza Piecha do Piasta Nowa Ruda polowaliśmy na tę rozmowę. Przy okazji meczu w Sułowie się niestety nie udało, ale dziś jest były mistrz Polski, reprezentant kraju i orzeł powiatu świdnickiego, Arkadiusz Piech. Dzień dobry.
Witam, witam serdecznie.
Zaczniemy od pytania o nazwisko Piech. Czy on otwiera wszystkie drzwi w Świdnicy? Bo jak zadzwoniliśmy, że chcemy z panem porozmawiać tutaj na Osirze, no to zarówno pracownicy klubu, jak i Osiru, no wykazali się naprawdę ogromną pomocą i gdzieś no właściwie wszystko zorganizowali, można powiedzieć, za nas, jeżeli idzie tutaj o samo miejsce spotkania.
A tam czy otwiera od razu drzwi? No na pewno gdzieś tam nazwisko znane jest tutaj w całym regionie. No moim zdaniem pracują tu fajni ludzie, jeżeli chodzi o OSIR. Ci, co pewnie zezwolili na to, żebyśmy tu dzisiaj zagościli. Gorzej bardziej z zarządem tu bardziej uderzę, że bardziej to gdzieś szwankuje i tyle, ale jeżeli chodzi o ludzi, którzy pracują tu na OSIRze, to naprawdę wspaniali ludzie.
No i z tego miejsca też chcielibyśmy im bardzo podziękować za to, że mamy możliwość tutaj porozmawiać. No i skoro zaczęliśmy też od tematu świdnickiego, to przy nim zostajmy, no bo serca kibiców gdzieś zabiły mocniej w roku 2019, w 2022 trenował pan tutaj z Polonią Stalą Świdnica, ale finalnie do niej nie wrócił. Pytanie dlaczego i czy w ogóle były toczone jakieś rozmowy w sprawie powrotu?
Były toczone, choć wcześniej, to właśnie tak jak wspomniałeś, w tamtych latach, choć ja wtedy miałem epizody takie, gdzie prosiłem, czy mogę razem tutaj z czwartą ligą trenować z Grzesiem Borowym. Pozwolił mi na to, nie było żadnego problemu. Czy jakieś rozmowy się toczyły, jakieś takie były, ale nic konkretnego, bo ja też czekałem na oferty z innych klubów. No, dlatego okresy przygotowawcze, bodajże 2 albo 3. Po tym jak nie miałem klubu, to trenowałem i tu się przygotowywałem z drużyną czwartoligową.
A jest jeszcze jakiś taki pomysł, żeby gdzieś w ostatnim etapie tej piłkarskiej kariery wrócić do Świdnicy?
Myślę, że jest, bo ja się wywodzę stąd i bardzo chciałem tu wrócić. Grać właśnie tutaj na świdnickich ziemiach, ale niestety nie udało się.
No też trzeba pamiętać, tak można powiedzieć, że jest pan takim lokalnym patriotą, bo trzeba powiedzieć, że no chyba po takiej karierze piłkarskiej mógł pan właściwie w każdym miejscu w Polsce zamieszkać, a jednak wrócił pan na stare śmieci do Świdnicy.
Tak jest, tu się bardzo dobrze czujemy, tu mamy całą rodzinę, znajomych, przyjaciół, także wybudowaliśmy tu dom i wróciliśmy tutaj, bo tak jak mówię, mój epizod w piłce był taki, że może w jednym klubie gdzieś na dłużej zagościłem, w Ruchu Chorzów tam około 4 lat było, a tak co chwilę byliśmy na walizkach, co chwilę się przenosiliśmy z rodziną, także postanowiliśmy, że tu wrócimy i tu już zostaniemy.
Do tego życia na walizkach jeszcze na pewno przejdziemy, bo to też dość ciekawa historia, ale zastanawiam się o sam poziom czwartej ligi, no bo po 17 latach pan do niej wrócił, już w barwach innego klubu, aktualnie w barwach Piasta Nowa Ruda, ale na pewno różnice są znaczące. Już może nie pytam nawet o samą infrastrukturę, no bo wystarczy spojrzeć przez okno na obiekt w Świdnicy, jak on się zmienił, ale na przykład sam styl gry, gdzieś jakość piłkarska zmieniła się na przestrzeni tych 17 lat?
Ciężko powiedzieć, szczerze nie pamiętam do końca, jak to było w tamtych latach, choć w tamtych latach było moim zdaniem więcej jakościowych piłkarzy, którzy gdzieś, zwłaszcza jeżeli chodzi o Świdnicę, bo z ligi schodził jak na przykład Jarek Solarz, czy Jarosław Lato, czy inni zawodnicy, czy Jacek Fojna. Wtedy tak naprawdę mieliśmy się od kogo uczyć, bo byli ci starsi zawodnicy bardziej doświadczeni i było z kogo brać przykład, a teraz jest tego mniej.
No ale tak patrząc też przez pryzmat całej czwartej ligi, no to wydaje się, że jest dużo takich uznanych nazwisk. No choćby pan, choćby spora grupa zawodników w Baryczy Słów, jest choćby Łukasz Szczepaniak w Słowenii Wolibórz. Właściwie każdy klub ma jakiegoś piłkarza z ligową przeszłością. Do tego też trzeba powiedzieć, że no, zmieniły się sama praca trenerów, mają dużo więcej narzędzi, choćby drony, inne takie rzeczy, powiedzmy nowoczesne, których tych 20 lat temu nie było. Jakby pod tym względem różnica z pewnością jest.
Zgodzę się, duża jest różnica, teraz mają nagrywki wideo, mają te drony, analizują, kiedyś tego nie było. Kiedyś to całkiem inaczej wyglądało, wtedy były odprawy w szatniach, wiadomo, po parę tam godzin, żeby to wszystko ustalić. Teraz jest naprawdę inaczej. No są boiska, tak jak tu w Świdnicy, czy w Baryczy, czy bodajże w Żmigrodzie. Jest tych boisk parę, gdzie naprawdę jakościowe są one i można normalnie grać w piłkę, nie tak jak parę lat temu, gdzie jechaliśmy na boisko, wiadomo, pełno błota, wszystkiego, nie było tej infrastruktury tak jak teraz, bo teraz masz orliki, nie orliki, sztuczne trawy, to wszystko naprawdę jest podporządkowane wszystkim, tylko żeby grać w piłkę. No my tego nie mieliśmy za naszych czasów, choć szkoda, ale graliśmy po parkach, po innych rzeczach, także też była frajda z tego.
No myślę, że w takich warunkach chyba jednak bardziej się kuje charakter.
Tak jest, bardziej kształtuje charakter, choć nie będę tu wbijał szpilki młodym, ale chyba trzeba, bo mają wszystko podane na tacy, a nie wykorzystują tego.
A samo podejście zawodników na tej przestrzeni się mocno zmieniło? Myślę, że sama świadomość zdecydowanie wzrosła.
Myślę, że tak i dużo się zmieniło, choć tak jak mówię, no, młodzi zawodnicy nie do końca wiedzą, jak to wykorzystać wszystko.
A jak było z prowadzeniem Arkadiusza Piecha w tych czasach zawodowej kariery? Zawsze profi, czy na wszystko był czas i miejsce? Bo wiadomo, że zawodowi sportowcy nie są ascetami chyba.
Nie, za młodu to wiadomo, w głowie gdzieś tam huczało, zawsze była ta piłka w głowie, choć tam przez jakiś okres miałem inne sprawy na głowie, ale tak jak mówię, no wróciłem do tej piłki, bo zawsze chciałem w niej coś osiągnąć. Nie myślałem o tym, że coś osiągnę tak W takim stopniu jak teraz nie pracowałem ciężko, zawsze mi tłumaczyli praca i pokora. <laughs> Słynne hasło, które starsi zawodnicy wypowiadali, ja sobie wbiłem to do głowy i chciałem po prostu zostać zawodowym piłkarzem i mi się to spełniło, więc...
No myślę, że jak ktoś pamięta Arkadiusza Piecha z tych ekstraklasowych boisk, no to akurat charakteru nie można było odmówić, no mogło gdzieś zabraknąć umiejętności, ale gdzieś zawsze ten ogień był. No i myślę, że kibice szczególnie takich ludzi lubią, ale wiadomo jak to jest z zarządami, z trenerami, no nie zawsze takich ludzi z charakterem lubią. Pytanie, czy gdyby Arkadiusz Piech był człowiekiem spokojniejszym, czy osiągnąłby w piłce więcej, czy może nie osiągnąłby nic, bo i tak wiele osób mówi, że gdyby ten charakter był inny, no to po prostu mogliby się nie przebić.
No myślę, że charakter jest bardzo ważny w tym sporcie, bo tak jak mówiłem, nikt normalny nie gra w piłkę, bo to trzeba być leciutko, leciutko zwariowanym, bądź no szalonym trzeba być, żeby grać, żeby podejmować decyzje. No ja taki byłem, no byłem kontrowersyjny, nie ma co ukrywać tutaj. Niektórych rzeczy czy żałuję? No nie żałuję, no tak się potoczyło. No, czy mogłem inaczej podjąć decyzję, no to już jest kwestia gdzieś tam wyborów. No mi niektóre decyzje gdzieś nie służyły, no ale no nie będę sobie teraz w głowę tym zawracał, bo czasu nie cofnę, więc <laughs> mogę zawracać tym głowę teraz, bo to bez sensu by było.
No z całą pewnością. Ale pytanie, czy Arkadiusz Piech mógł być właściwie innym człowiekiem, bo też wiadomo, że wychowywał się pan na trudnej dzielnicy, a w takich miejscach no, trzeba walczyć o swoje i przepychać się łokciami.
No myślę, że jak ja bym chciał przede wszystkim, to mogłoby to inaczej wyglądać, ale niestety wtedy były takie czasy, że podjąłem taką decyzję, a nie inną. No, czy żałuję z perspektywy czasu? Pewnie tak, ale ona nauczyła mnie charakteru walki o swoje i myślę, że wyciągnąłem z tego bardzo dużą lekcję i wnioski, których gdzieś tam nie powinienem popełniać, ale niestety.
Patrząc na te pozaboiskowe przygody i na fakt, że w wieku 22 lat pan nadal był w czwartej lidze, myśli pan, że z tej kariery udało się wycisnąć maksa?
Czy maksa dało się wycisnąć? No na pewno szczerze w 75-80% wycisnąłem maksa, a więcej mogłem dać od siebie, jeżeli chodzi przede wszystkim o skuteczność, nie? Pod bramką, bo to mi w najważniejszych momentach mojej kariery gdzieś szwankowało i tylko w sumie tyle.
No, patrząc na tą przygodę choćby na boiskach Ekstraklasy, w klubach dolnośląskich, czy w Zagłębiu, czy w Śląsku, czy w Ruchu Chorzów, no z tą skutecznością z drugiej strony też wcale źle nie było.
No nie było, ale to jak mówię, no, <clears throat> te minimum 15 bramek w samej lidze, czy około 20 na pewno bym miał, jakbym miał większą skuteczność.
Jeżeli chodzi o Bełchatów, to też tam nie było najgorzej, choć spadliśmy z ligi.
No właśnie, nawet lepiej.
No, w Legii mi za bardzo nie poszło. W sumie w Turcji też szwankowało to wszystko, ale tam troszeczkę inna droga była. Na Cyprze miałem fajne, fajne statystyki, fajne liczby, choć tylko 2 lata tam, czy półtora roku zostałem, choć mogłem dłużej, ale postąpiłem inaczej i wróciłem do Polski, choć to był jeden z błędów, który popełniłem, bo mogłem tam zostać.
Samo życie na Cyprze chyba bardzo przyjemne.
Bardzo przyjemne. W porównaniu tutaj to tam teraz zdecydowanie.
No myślę, że gdybyśmy teraz sobie rozmawiali na Cyprze, to pogoda byłaby zdecydowanie lepsza.
Tak, na pewno była lepsza, także tak.
I też chyba w tym samym czasie miał Pan okazję się spotkać na Cyprze z Mateuszem Piątkowskim. Zresztą też chłopakiem z okolicy.
Tak. Tak, z Mateuszem Piątkowskim miałem okazję, że bardzo dobrze się znamy. On tam miał troszeczkę inną drogę swojego grania. Ja miałem inną, ale spotykaliśmy się tam gdzieś na kawkę czy coś więcej.
No mistrzostwo jest, przygoda w europejskich pucharach jest, dwie nawet przygody zagraniczne są, 4 występy w reprezentacji, blisko 200 gier w Ekstraklasie. Ten młody chłopak, który kopał piłkę na szutrowym boisku przy w sumie już nieistniejącej szkole podstawowej numer 12, spełnił swoje piłkarskie marzenia, czy jednak gdzieś coś więcej można było?
Myślę, że tak, bo z perspektywy całego czasu patrząc, że dostałem powołanie do reprezentacji Polski, bo to jest największa nominacja, myślę, że spełniłem swoje marzenia.
No i teraz przejdźmy do tego życia na walizkach. 15 lat zawodowej kariery, klubów 11, całkiem sporo.
Bardzo, bardzo dużo. Także cały czas życie na walizkach, śmieję się z żoną, że jak się pakujemy na wakacje, to nie potrzebujemy 2 dni, tylko maks 15 minut i jesteśmy gotowi <laughs> na wyjazd na lotnisko i na wylot, także czegoś nas to nauczyło. Poznaliśmy bardzo dużych ludzi, bardzo fajnych ludzi w tym okresie, fajne rejony gdzieś świata poznaliśmy. Myślę, że to fajna przygoda była.
A z czego się to brało? To była z pańskiej strony chęć opuszczania klubów, czy po prostu no, tak się toczyły losy?
No tak się toczyły losy, no. Weźmy pod uwagę, no wiadomo, Ruch Chorzów, tam spędziłem niecałe 4 lata, to chciałem wyjechać, pojawiła się opcja do Turcji, więc pojechaliśmy do Turcji. W Turcji trochę było ciężej, no nie poszło po prostu. Nazwijmy rzeczy po imieniu, wróciłem do Polski, do Zagłębia, no niestety spadliśmy z ligi, choć mieliśmy fajny zespół, wszystko było poukładane. Mogłem zostać, ale kto dostaje ofertę z Legii, się nie odmawia się, nie zastanawia się, nie?
No myślę, że się nie zastanawia.
Także <clears throat> podjąłem decyzję. W Legii też się dużo nauczyłem i <clears throat> gdzie mi nie poszło, poszedłem do Bełchatowa na wypożyczenie. Na wypożyczeniu też postrzelałem trochę bramek, choć też spadliśmy z ligi, wróciłem do Legii, zrobiliśmy Mistrzostwo Polski, choć miałem tam minimalny wkład, to wszystko. Dostałem ofertę z Cypru, no i mówię, lecimy, lecimy. Mieliśmy wtedy półroczne dziecko, mówię, dawaj, lecimy. Niech się rozwija dziecko w słoneczku i <clears throat> języka niech trochę łapie. Poszło tam do przedszkola anglojęzycznego i tak chwilę tam zostaliśmy.
Też patrząc na te zmiany klubów, bywały kontrowersyjne, choćby na Cyprze zmienił Pan barwy klubu wewnątrz miasta. Nie wiem, czy to działa tak jak u nas w Polsce. No w Polsce też najpierw Zagłębie, później Śląsk Wrocław, więc kluby, no delikatnie mówiąc, które się nie lubią.
Nie, tam nie patrzą na to, tam nie ma z tym problemu, choć do AL-u przychodziłem, gdzie klub był w lekkich tarapatach i udało nam się go utrzymać tam parę kolejek przed. Także fajna zabawa, poszedłem do...
No, trzeba też pamiętać, że z bardzo dużym udziałem Arkadiusza Piecha się udało klub utrzymać.
Tak jest, nastrzelałem tam trochę bramek, udało się szybciej to zrobić. Poszedłem później do Apolonu, gdzie Apollon to troszeczkę bardziej ustabilizowany klub, tak jak powiem. Lepsza baza, wszystko poukładane, jeżeli chodzi o finanse. Tam mieliśmy fajną przygodę, bo zdobyliśmy dwa puchary, Puchar Cypru i Super Puchar. Zdobyliśmy też chyba trzecie miejsce. Pograliśmy trochę w europejskich pucharach, też było naprawdę, naprawdę fajnie to. Poznałem fajnych, świetnych piłkarzy.
No właśnie też z jednej strony taka częste zmienianie klubów, no to jest okazja do odwiedzania wielu szatni, do poznania wielu fajnych ludzi, a wiadomo też, że no, szatnia piłkarska jest miejscem o bardzo specyficznym poczuciu humoru. Może gdzieś jakaś historia została w głowie taka wywołująca uśmiech, przywołująca miłe wspomnienia z tych czasów zawodowej piłki.
Nie, no fajnie, bo w każdej szatni było dużo, dużo śmiesznych rzeczy. Nie będę tu też o wszystkich opowiadał, bo to też nie można, trzeba zachować tą <laughs> prywatność tego wszystkiego. Nie, no fajnie, bo tak teraz na świeżo ciężko sobie przypomnieć o czymkolwiek, ale na pewno w każdej szatni było ciekawie.
A w której szatni Arkadiusz Piech czuł się najlepiej?
No w sumie w każdej było fajnie. W każdej było, choć w Legii pierwsze pół roku było takie dziwne, drugie pół roku było naprawdę świetne, ale to jest klub wielki i tam trzeba niestety te pół roku czy parę miesięcy dostosować się do tego wszystkiego i choć pierwsze pół roku było takie dziwne moim zdaniem. Nie?
Właśnie o to bym chciał dopytać, bo często słyszymy gdzieś, czy z ust piłkarzy, czy z ust byłych piłkarzy, że ta Legia jest jednak takim miejscem bardzo specyficznym, że faktycznie ta presja jest odczuwalna. I może Pan to potwierdzić?
Jest odczuwalna. Po pierwsze, jak przyszedłem do Legii, znałem tam paru chłopaków, których gdzieś tam na co dzień widywałem, bądź się spotykaliśmy, ale ciężka, ciężka szatnia. Na pierwsze miesiące jest ciężka szatnia. Jak nie wejdziesz i nie nastrzelasz bramek, choć z tym też jest różnie, to naprawdę te pierwsze pół roku trzeba przycisnąć pasa i zęby zacisnąć, żeby kolejne było lepiej, nie? Bo pierwsze miesiące są naprawdę dziwne.
Ale podczas tej przygody z piłką też naprawdę wielu świetnych trenerów Pan spotkał, co ja sobie wypisałem, żeby nikogo nie pominąć. No, pierwsze nazwiska z brzegu, no, świętej pamięci Orest Lenczyk, Jan Urban, Henning Berg, Stanisław Czerczesow, Jacek Zieliński, Waldemar Fornalik, Paweł Janas, Wiacesław Lawicka. No naprawdę to trzeba powiedzieć, że kapitał i było od kogo się od kogo uczyć. Taki kapitał, by w przyszłości zostać trenerem, naprawdę wyśmienity.
No, żeby zostać trenerem, to wiadomo, to jest ciężki też kawałek chleba. Ja na to nie patrzę, nigdy nie szedłem w tym kierunku, nigdy mnie to jakoś nie jarało, także... Ale jeżeli chodzi o te nazwiska, to naprawdę Fajni, fajni ludzie, choć nie wszyscy zapadli mi dobrze w pamięci też.
Kto nie zapadł?
No, na przykład Henning Berg, nie? Henning Berg, dziwny, dziwny gościu, dziwna specyfika trenera, ale reszta zawodników to naprawdę świetni ludzie.
No też mówiło się, że trener Orest Lenczyk był bardzo specyficznym człowiekiem, ale jak już, że tak powiem, kogoś kupił, z kimś się dogryzł, no to podobno ciężko było z nim się dobrze nie dogadać.
Tak, Orest bardzo, bardzo fajny człowiek. Choć już go z nami tu nie ma, szkoda, ale wiadomo, no wiekowy, no tego nie oszukasz. Bardzo fajny człowiek, choć nie udało się z nim utrzymać zespołu, to naprawdę pobyt z nim był bardzo ciekawy i bardzo dużo można było z tego wyciągnąć.
A tak stricte pod kątem warsztatu, kto zrobił na panu największe wrażenie?
Największe wrażenie, to no każdy trener ma tam swoje, choć wspominając Waldka Fornalika, to też naprawdę fajny warsztat miał, bo nie było tego biegania, orania gdzieś po parkach, tylko wszystko zrobiło, tak było.
A w tamtych czasach to jeszcze było normalne.
Także w Widzewie trafiłem na Pawła Janasa, gdzie biegaliśmy po parkach, czy nawet za Oresta Lenczyka też było bardzo dużo biegania, gdzieś jak jechaliśmy do Spały, to tak, to bardzo dużo ćwiczeń na macie było.
Tak, no trener też z tego słynął.
Biegania po parkach i gry na boisku, można tak nazwać boisko, nie? Bo pamiętam kiedyś wyszliśmy w Spale na boisko, były dziury, gdzieś tam Fajdek rzucał tą kulą, dziury porobione. Mówię, trenerze, my tu nie damy rady grać, a mieliśmy tam gierki 1 na 1, 2 na 2, na małe bramki, mówię, dziury są, połamią sobie kostki, nie? A Orest wziął kulkę ze śniegu, mówi, czekaj, ja to zaraz naprawię. Wziął kulkę ze śniegu, wziął, zlepił i przytupał nogą, mówi, zobaczcie, gotowe, proste boisko gramy, nie ma marudzenia.
I nikomu nic się nie stało.
<laughs> I nikomu nic się nie stało. Nie?
Czyli można. Ale jeszcze chciałbym zapytać, który z trenerów jakby najlepiej współpracował z Arkadiuszem Piechem, no bo ustaliliśmy, że nie był pan grzecznym chłopcem.
No, znaczy nie byłem grzeczny, no miałem swoje tam do powiedzenia, czasami nie gryzłem się w język, ale to były takie rzeczy, że do nikogo gdzieś tam personalnie nie mówiłem nic takiego, żeby go to zabolało czy coś, wiadomo, no miałem swój charakter, gdzieś tam lubiłem sobie pokrzyczeć z chłopakami. No na pewno Jan Urban, nie? <clears throat> Jan Urban to był trener, który miał fajny warsztat, jeżeli chodzi o to, jakim był człowiekiem i trenerem, to naprawdę chapeau bas dla niego, bo widać, co Górnik teraz wyprawia, to
Myślę, że... Ale nawet choćby oglądając ostatni wywiad trenera, bodajże w Food Trucku, no to też widać, że no niesamowite podejście, naprawdę.
tak, widziałem kawałek. Jest niesamowite podejście. On jak widział w tobie jakiś potencjał, które rzeczy masz najlepsze, to on wyciągał od ciebie to, co masz najlepsze i kazał ci robić to, co masz najlepsze. A tego, czego nie masz, nie rób, bo jak zrobiłeś parę razy, to zatrzymywał trening i mówiłem ci, że tego nie masz, to tego nie rób, proszę cię, rób te rzeczy, które potrafisz najlepiej, nie? Tak mówił mi na treningu, że jak ja potrafię z przewrotki na przykład bramkę strzelić, czy gdzieś z nożyc, to mówi, rób to cały czas na treningu, bo jak zrobisz 10 razy z tego, to następny trening nie wyjdziesz. I konsekwencja była tego bramka z Arką Gdynia, co przegraliśmy mecz na Śląsku Wrocław, nie? Strzały z dystansu na przykład, nie, no naprawdę Świetny trener podpowiadał i też pokazywał różne rzeczy, które można robić lepiej, żeby się skupić.
Ale też zaciekawiło mnie w takim razie, w jakiej roli widzi siebie Arkadiusz Piech, bo widząc, że gdzieś tutaj, że tak powiem, po godzinach prowadzi Pan indywidualne zajęcia, myślałem, że będzie jednak to szło w kierunku trenerki, ale zaskoczył mnie Pan mówiąc, że nie do końca to Pana jara.
Nie, jako trener to mnie gdzieś tam to nie jara. Także poszedłem w te treningi indywidualne, bo dla mnie większą frajdę sprawia to trenowanie dzieciaków i przekazywanie i tej wiedzy, którą ja się nauczyłem i której teraz brakuje dzieciom, że można im podpowiedzieć różne rzeczy, aspekty, w których mogą się poprawić.
I po odwieszeniu butów na kołek to będzie ta droga, którą chce Pan podążać, czy to jest takie chwilowe, powiedzmy?
Myślę, że tak. Teraz wiadomo, jest ciężki okres, bo jest zima, trochę mniej tego jest, ale mam tam parę chłopaków, których gdzieś tam szkolę i przekazuję im tą wiedzę. Myślę, że na dłuższy okres, jak to fajnie zacznie prosperować, to myślę, że w tym się będę widział najlepiej.
A jest już jakiś plan na koniec kariery, czy dopóki zdrowie pozwala i w sercu płonie ogień, to gramy?
Nie, myślę, że jeszcze mam na tyle zdrowia, że jeszcze chciałbym pobawić się w tą piłkę i pograć sobie na tym poziomie czwartoligowych.
No to proszę powiedzieć, jak oceni Pan tą rundę jesienną w wykonaniu Piasta? 4 gole w 9 spotkaniach, jeżeli idzie o Arkadiusza Piecha, drużynowo na półmetku 15 punktów.
Słabo, słabo, naprawdę słabo. Ja dorobek bramkowy mógłbym mieć większy. W ostatnich meczach miałem bardzo dużo sytuacji. No ale 4 bramki, z tym też w sierpniu robiłem zabieg, bo nabawiłem się urazu. Kolana miałem tam uszczerbek łękotki, musiałem to naprawić, ale już wróciłem do pełnej sprawności, już wszystko ok. Bez okresu przygotowawczego musimy teraz w zimę dołożyć starań i popracować trochę, żeby odbudować tą formę, jeżeli chodzi o cały zespół, bo zespół wygląda przeciętnie przede wszystkim. Wyglądamy słabo, tracimy punkty z Beniaminkami, z drużynami słabszymi od nas, więc musimy tutaj popracować w zimę, żeby to lepiej wyglądało, bo nie wygląda to za dobrze.
A samo przejście do Piasta Nowa Ruda, osoba Jacka Fojny miała na to wpływ, no bo tak jak Pan wspomniał, graliście razem w Świdnicy.
Miała wpływ na to, tak. Miała wpływ na to. Ja też miałem... Trenowałem tutaj w Świdnicy. Mówię do Grzesia Borowego, mówię, jak wszystko będzie ok, to siądziemy do rozmów i możemy porozmawiać. Choć trenowałem tutaj parę dni i zaczęło mi doskwierać te kolano. Mówię do Grzesia, że muszę je zoperować i wtedy zobaczymy, co będzie, ale Jacek Fojna zadzwonił do mnie i nie przeszkadzało im to, że jestem do operacji, do zabiegu i podjęli rozmowę, gdzie tutaj w klubie czekali na mnie, czy ja się wyleczę i kiedy to będzie, i wtedy usiądłem do rozmów, a w Nowej Rudzie to nie przeszkadzało i oni powiedzieli, że oni chcą teraz usiąść i rozmawiać ze mną, a Świdnica jak się dowiedziała, że rozmawiam z Nową Rudą, to chcieli, żebym przyjechał.
I byli wtedy zainteresowani, kiedy ja dostałem propozycję z innego klubu i chcieli, żebym natychmiast przyjechał i porozmawiał tutaj z nimi, a ja powiedziałem, nie no halo, no oni wyciągnęli szybciej rękę, chcieli rozmawiać, nie przeszkadzali im to, powiedzieli, że poczekają na mnie. Mówię, no dobra, i porozmawiałem w Nowej Rudzie i tak do tego doszło.
Zważając na tą właśnie kontuzję i że dołączył Pan już do gry, wrócił właściwie w połowie niemal rundy jesiennej, to rozumiem, że to jeszcze nie była ta najlepsza twarz Arkadiusza Piecha.
Września, no. Nie, nie była, bo jeszcze gdzieś kolano było osłabione, jeszcze mi trochę doskwierało, zanim się rozgrzałem. No i przed meczem to wtedy mnie gdzieś puszczało, ale jeszcze czułem przy uderzeniu piłki, że jeszcze mnie gdzieś tam coś pobolewa, więc jeszcze to nie było optymalne, nie? Nie miałem na tyle siły, żeby się przepychać z obrońcami, czy gdzieś sprintować. Także jeszcze potrzebowałem parę meczy, żeby dojść do siebie, ale już jest wszystko ok.
No to teraz pytanko o wiosnę. Nadal będzie Pan przywdziewał koszulkę Piasta Nowa Ruda, czy możemy się spodziewać jakichś zmian?
Tak, dalej będę dałem słowo, że do czerwca zostaję w Nowej Rudzie, choć nie wiadomo jak to jest, no życie pokazuje różne scenariusze, ale na dzień dzisiejszy jestem w Nowej Rudzie i będę się przygotowywał tam.
Jakieś cele bramkowe zakłada Pan sobie, czy to już nie ten wiek?
Nie no, cele bramkowe, no wiadomo, strzelać, pomagać drużynie w tym, żeby mecze nie przegrywali, pomagać im swoim doświadczeniem. Czy jak strzelam jak najwięcej, będę się cieszył, choć szczerze teraz po tych kolejkach mógłbym być liderem <laughs> strzelców, bo miałem naprawdę, naprawdę bardzo dużo okazji do tego, żeby nastrzelać bardzo dużo bramek.
Są takie marzenia, by tam pościgać się z Kacprem Głowienkowskim, Dorianem Krakowskim i Piotrkiem Grzelczakiem?
Nie, no marzeń nie mam, no, ja bym chciał, no, nie no, sprawia mi to bardzo dużo frajdy strzelanie bramek, ale bardziej mi sprawia frajdę wygrywanie meczy, żeby Piast był wyżej, żeby stabilnie miał w tabeli punkty, żeby utrzymać ten zespół.
To ostatnie pytanie. Czy Arkadiusz Piech ma swoje nowe ulubione buty? Bo jeden z naszych kolegów przy okazji sparingu Carina Gubin, Górnik Polkowice, zniszczył obuwie i się mała afera wywiązała.
Nie no, Rysiu, który wtedy grał w Polkowicach, mówił, żeby uważać, bo oni lubią deptać po butach i...
A to zresztą Rysia dobry kolega z Kariny.
Tak, no i znaczy ulubione buty. No miałem takie buty na zimę, które gdzieś tam nie przeszkadzały mi na tej sztucznej murawie, no ale dziurę zrobił i skleiłem je i służą do tej pory, także luz. Nie ma problemu z tym.
Tak więc Marcel, masz szczęście, nie musisz odkupować butów. No i dziękujemy pięknie za rozmowę i mamy nadzieję, że uda się zobaczyć w rundzie wiosennej przy okazji któregoś z ligowych spotkań Piasta Nowa Ruda.
Nie ma problemu, też dziękuję za wywiad.
Dzięki serdeczne.
Dzięki.